Moim pierwszym odcinkiem na tym kanale była tak zwana emosejsmoza, gdzie dosyć szczegółowo omówiłem to zjawisko, w którym media, serwując ludziom, jakby to powiedzieć, zastępcze pola do realizacji swojej empatii, prowadzą do tego, że ci ludzie są zamknięci na osoby, które otaczają ich, które mają rzeczywiste problemy. Za to bardzo chętnie angażują się we wszystkie dzieła, które miałyby zbawić świat.
Make it a better place for you and for me and the entire human race.
Witam Was w kolejnej dziennej dawce hejtu. Oczywiście, jak już zwrócił na to uwagę BDP w komentarzu swoim, ta dzienna dawka hejtu pojawia się raz na... no generalnie głodujecie. Ale mniejsza z tym, ten odcinek będzie wyjątkowo krótki, gdyż będziemy omawiali zjawisko bardzo banalne, czyli ostatnie Hot 16 Challenge. Zjawisko, w którym politycy, youtuberzy, różne istoty obecne już w życiu publicznym albo aspirujące do obecności w życiu publicznym, rapują. Oczywiście za tym wszystkim stoją bardzo, bardzo szczytne cele. Wspaniała idea. Zbieramy pieniądze na walkę z koronawirusem. Zebraliśmy już ponad 2 miliony złotych. A wiecie, ile wynoszą typowe wydatki na służbę zdrowia? Taka mała podpowiedź, nie są to kwoty liczone w milionach, a w miliardach. Zaraz ktoś rzeczywiście powie, że znowu coś mi się nie podoba. Nie podoba mi się koronawirus, nie podoba mi się kupowanie papieru, nie podoba mi się wspaniała akcja, która ma na celu wspomożenie służby zdrowia w walce z koronawirusem. Tyle, że z tego co wiem, to do walki z wirusem, ze wszelkiego rodzaju zagrożeniami epidemicznymi, najlepszym narzędziem jest ludzki umysł. I ktoś mógłby teraz powiedzieć, że co, nie chcesz wspomagać badań? Myślisz, że badania nie kosztują? Albo nie wiem, na co są tam przeznaczone pieniądze z Hot 16 Challenge, nie wiem, na maseczki? Ale czy wy wiecie, jak nieistotną jest kwota 2, a nawet 10 milionów złotych w skali państwa? Ktoś jednak powie, ziarnko do ziarnka, a zbierze się miarka. Ale chwileczkę, czy my już nie wypruliśmy prawie wszystkich rodzimych celebrytów w tej akcji? I zebraliśmy tyle? Lepsze to niż nic. Nie, niekoniecznie. Pytanie, jakim kosztem dokonuje się taka akcja jak Hot 16 Challenge? Teoretycznie pieniądze z budżetu nie giną na ten cel. To nie jest tak, że nie wiem, że budżet państwa dofinansowuje akcję charytatywną, aby wiele osób poczuło się dobrze. Teoretycznie nikomu to nie przeszkadza, a przy okazji Korwin rapuje.
Po wsadzeniu już za kraty ostatniego demokraty socjalistów poszatkuję, bo to są zwyczajne szmaty.
Problemem jest jednak absurdalność założeń, absurdalność celu, wszechobecny lans oraz Co najgorsze moim zdaniem, wzmacnianie poczucia społecznego zadowolenia. Ponieważ współczesne, rozleniwione, hedonistyczne społeczeństwo jest chyba jeszcze zbyt mało sobą samym zachwycone, więc w tym celu organizowane są takie akcje, aby wszyscy jeszcze bardziej podnieśli swoje ego i poczuli się jeszcze większymi dobroczyńcami, z pięknymi serduszkami, którzy zbawiają świat. Heal the world, make it a better place. Wiecie co, w tym roku rak, choroby cywilizacyjne, zwykłe zapalenia płuc, takie rzeczy są niemodne. W tym roku modny jest koronawirus, więc co prawda mamy jako ludzkość tysiące istotniejszych problemów, ale zajmijmy się właśnie tym, no bo to jest modne, tak, pośpiewamy, wiecie, ta siła, walczymy z koronawirusem, rysujemy sobie na ulicach Paryża te kolorowe flagi, różne rzeczy, stop z mową nienawiści, powstrzymać terroryzm, zbawiamy świat, walczymy z terroryzmem. Rapujemy, zbieramy 2 miliony złotych, walczymy z koronawirusem. Nie tylko w komentarzach pod moimi filmami, chociażby tym o LGBT, ale również w wielu innych miejscach obserwuję straszliwe zjawisko, przerażające mnie, taniego aktywizmu. Ten tani i naiwny aktywizm objawia się tym, że tak zwani zwykli ludzie słyszą o jakimś problemie, nieważne czy rzeczywiście poważnym, czy też nie. Ktoś wmawia im, że robiąc jakąś banalną rzecz mogą walczyć z tym problemem. Ci ludzie to robią i są z siebie samych zadowoleni, a później tracą empatię na to, co dzieje się dookoła nich. Przestają dostrzegać problemy otaczających ich ludzi, problemy, na które mają realny wpływ, kwestie, które rzeczywiście mogliby zmienić, a zamiast tego śpiewają doniosłe hymny Heal the World, oglądają rap w internecie i uważają, że wpłacając złotówkę czynią ten świat lepszym. Moim pierwszym odcinkiem na tym kanale była tak zwana emosejsmoza, gdzie dosyć szczegółowo omówiłem to zjawisko, w którym media, serwując ludziom, jakby to powiedzieć, zastępcze pola do realizacji swojej empatii, prowadzą do tego, że ci ludzie są zamknięci na osoby, które otaczają ich, które mają rzeczywiste problemy. Za to bardzo chętnie angażują się we wszystkie dzieła, które miałyby zbawić świat. Wynika to oczywiście z tego, że ludzie w codziennym życiu doświadczają własnej bezradności, nie potrafią poradzić sobie z wieloma banalnymi kwestiami, a więc nie radząc sobie z tymi banalnymi kwestiami, muszą znaleźć gdzieś ujście dla swojej bezsilności. Więc jeżeli ktoś przychodzi i mówi im: hej, wysłuchaj tego rapu, możesz zbawić świat, to taka osoba czuje się lepiej. Nie zważa na to, że tak naprawdę jest życiowym nieudacznikiem w wielu momentach, tylko rodzi się w niej takie przekonanie, że ona może tanim kosztem zrobić coś wielkiego.
A jeszcze większym problemem jest to, kiedy tysiące ludzi nabierają takiego przekonania i podejmują działania, które systemowo są katastrofalne. Przykład z komentarzy pod filmem o LGBT. Tam dwójka komentujących jest święcie przekonana, że podejmując określone działania na rzecz określonych osób, jeszcze przy tym operując w określonej optyce i będąc zaimpregnowanymi na jakąkolwiek krytykę tak naprawdę, bo czytając ich wywód, te ich wywody są spójne, mimo że przyjmują setki ukrytych presupozycji, których w ogóle zdają się nie dostrzegać, mimo że w tamtym filmie starałem się na nie wskazać, i nie widzą, że podejmując określoną aktywność na rzecz określonej grupy, mogą tak naprawdę prowadzić do rozpadu szerszych więzi społecznych, mogą krzywdzić jakieś inne osoby lub mogą sprawiać, że państwa, że społeczeństwo staje się w pewnych swoich wymiarach niewydolne. Wiecie, mam ogrom niechęci wobec tych wszystkich artystów, wobec Jacksona, wobec Lennona, którzy śpiewają o zbawianiu świata, jeszcze podług jakiejś określonej, naiwnej wizji, zachęcają do tego tysiące osób i są przy tym tak podnieceni swoją misją dziejową. Uważają się za trybunów zbawczego ludu i co więcej, gdy dochodzi do tych niekoniecznie dobrych konsekwencji, to ich umysłowe zamknięcie, może niekoniecznie Jacksona lub Lennona, bo oni już nie żyją, ale ich, powiedzmy, ideowych spadkobierców, sprawia, że oni nadal podejmują te same działania, zupełnie ignorując całe to tło lub uznając, że są to wypadki przy pracy i że musimy nadal podążać tą samą drogą. Nadal przekonywać ludzi do określonych działań i mówić im, że są w stanie zrobić wszystko, że są w stanie uleczyć świat, że są w stanie uczynić go lepszym miejscem. Nie chodzi tutaj o to, że ludzie nie powinni uczestniczyć w jakichś systemowych działaniach, bo jest to jak najbardziej słuszne, ale takie działania powinny koordynować osoby, które mają naprawdę wszystko dobrze przemyślane, a warunkiem raczej psychologicznym niż prawnym do uczestnictwa w takich działaniach powinna być pewność, że na pewno zrobiliśmy wszystko, co tylko mogliśmy w naszym najbliższym otoczeniu. Aby nie było tak jak wśród sąsiadów w moim bloku, którzy przez lata nie słyszeli nawoływań i tłuczenia w ścianę pewnej starszej, zaniedbanej pani, a jednocześnie oczywiście ekscytowali się, no nie wiem, biednymi dziećmi z uwagi. Oczywiście wracając do akcji Hot 16 Challenge, ohydne jest tutaj przekonanie wśród wszystkich ludzi, że umieją rapować, wśród wszystkich celebrytów i że powinni to robić i krzywdzić uszy innych. Ja sam nie znam się na rapie i go nie lubię, ale wydaje mi się, że te osoby chyba nawet bardziej się nie znają, chociaż próbują to robić. No i ohydne jest ta próba zjednania, próba pokazania, że jesteśmy takimi fajnymi ludźmi. Kurczę, coś z wami jest nie tak, drogie celebryty, jeżeli potraficie tylko pokazywać przy okazji takich akcji, że jesteście fajnymi ludźmi. W ogóle wielu z tych celebrytów to pewnie super chrześcijanie, ale czy nie było przypadkiem powiedziane, aby prawa twoja ręka nie wiedziała, co czyni lewa? Oczywiście są czasami sytuacje, które wymagają nagłośnienia, wymagają tej aury celebryckości, tak? I że rzeczywiście w takich sytuacjach może to coś dobrego przynieść.
Ale w tym przypadku mamy jedynie do czynienia z lansem i utwierdzaniem społeczeństwa co do tego, że każdy z nas jest wspaniały, każdy z nas jest dobry, bo kiedyś tam wpłacił złotówkę na owsiaka, a teraz wpłaci kilka groszy na Hot 16 Challenge i zrobi wyświetlenie na YouTube. Jedyne chyba, co ucieszyło mnie w całej akcji, to rap Korwina i to wszechobecne oburzenie, bo znając Korwina, nie zrobił on to dla lansu czy dla wspomożenia absurdalnej akcji, ale dlatego, żeby pewnie znowu wbić komuś szpilkę, przez co to jest dosyć inne. Oczywiście później wielu innych polityków próbowało pójść w tym samym kierunku, tak, żeby naśladować dobre trendy, żeby pokazać, że oni są tacy fajni z młodzieżą, wiecie, ha, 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 wiecie, lubię was. No ale nie, chyba wam nie wychodzi jednak. A tak podsumowując i wygłaszając moją najbardziej defetystyczną myśl, jeszcze kilka tygodni temu ludzie byli przekonani, że zbawiają świat, czy też zbawiają własne rodziny, wykupując papier toaletowy i wykonując inne absurdalne czynności. W tym momencie, po kilku tygodniach już zupełnie im się to znudziło, tak? To znaczy jeszcze uprawiają maskaradę, gdyż teraz święcie wierzą, że maseczki chronią ich i całe społeczeństwo przed koronawirusem. Znowu takie przekonanie, że działamy na rzecz swoją i na rzecz zbawienia innych. Bardzo naiwne. No ale trzeba było zrobić coś więcej i tamto ludziom się znudziło, więc teraz przyszła moda na Hot 16 Challenge. Jesteśmy fajni rapując, jesteśmy fajni oglądając rap i w ogóle wszystko jest piękne, jesteśmy wspaniali. Zbawialiśmy świat, kupując papier toaletowy, a teraz zbawiamy go słuchając i wykonując marny rap. I to by było na tyle. Pięknego czasu, cześć!